Najbardziej tragiczna postać w historii i dziejach Kościoła w Polsce. Człowiek, który doświadczył nie tylko wielorakich prześladowań, ale również wielkiego wysiłku, aby odebrać mu dobre imię.
To męczennik naszych czasów. Biskup diecezji kieleckiej w latach trzydzieści osiem sześćdziesiąt trzy, biskup niezłomny.
dwudziestego szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku zmarł biskup Czesław Kaczmarek, biskup niezłomny. Ksiądz biskup Czesław Kaczmarek przeprowadził Kielce przez trudny czas niemieckiej okupacji. To twórca raportu o prawdziwych przyczynach zbrodni na Żydach w Kielcach. Był uwięziony, szykanowany, zastraszany i torturowany przez komunistów, a następnie skazany w haniebnym, pokazowym pseudoprocesie.
Podczas drugiej wojny światowej starał się realizować posługę duszpasterską poprzez działalność charytatywną, edukacyjną.
Decyduje się też na wsparcie tych, którzy działają w zbrojnym podziemiu.
Ksiądz biskup Kaczmarek apelował do księży, aby oprócz pomocy wiernym włączyli się w akcję ratowania eksterminowanej ludności żydowskiej. I tak w samych tylko Kielcach ukrywano ludność żydowską między innymi w klasztorze sióstr Albertynek, córek Maryi Niepokalanej, Dominikanek, Nazaretanek, pasjonistek czy szarytek.
Zostaje aresztowany ze względu na to, co czynił bezpośrednio po wojnie. A co takiego czynił? Pełnił swoją posługę biskupią, nie tylko sprawując sakramenty, ale troszcząc się również o prawdę w przestrzeni publicznej.
Biskup Czesław Kaczmarek stawał odważnie w obronie Kościoła i Ojczyzny. Nie dawał przyzwolenia na ateizację dzieci i młodzieży w szkołach. Apelował u wiernych, aby nie dali się zwieść szerzącemu się w społeczeństwie bezbożnictwu. Latem tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku na ziemi kieleckiej miała miejsce tragedia, w której życie straciło około czterdziestu Żydów.
Była to akcja bynajmniej nie na tle etnicznym, a na tle politycznym i była inspirowana przez sowiecką agenturę w Polsce. Właśnie taką prawdę chce przekazać do opinii publicznej ksiądz biskup. Dostarcza raport ambasadorowi Stanów Zjednoczonych w Polsce, co jest fantastycznym motywem dla oskarżycieli komunistycznych, pozwalającym zarzucać mu agenturalność, zarzucać mu zdradę ojczyzny i pod takimi zarzutami w roku pięćdziesiątym pierwszym zostaje aresztowany.
Został oskarżony o szpiegostwo na rzecz Stanów Zjednoczonych i Stolicy Apostolskiej oraz działalność konspiracyjną.
Przez blisko trzy lata był więziony i torturowany na warszawskim Mokotowie. W czasie wielogodzinnych przesłuchań i tortur podawano mu zastrzyki powodujące zmianę świadomości i utratę pamięci. Nikt nie mógł z nim się ani zobaczyć, ani pisać do niego. Nie poinformowano go nawet o śmierci mamy. Został całkowicie odizolowany od świata. Informacje, które mu przekazywano, były zlepkiem kłamstw.
Odbywa się pokazowy proces, zostaje skazany na długoletnie, dwunastoletnie więzienie, jest uwięziony, następnie izolowany i dopiero odwilż polityczna sprawia, że może powrócić do swojej diecezji, jednak prześladowania nie ustają. Wyniszczony doświadczeniem tych komunistycznych prześladowań, dalej pełni swoją posługę, a komuniści nie ustają w atakach na niego.
W latach pięćdziesiątych mieliśmy do czynienia już z bardzo otwartą walką partii komunistycznej, czyli P Z P R, a zarazem całego P R L-u z Kościołem katolickim i oskarżenie biskupa Kaczmarka o zdradę, o posługiwanie, wysługiwanie się obcemu wywiadowi i proces pokazowy, jaki mu wytoczono, to było preludium, można powiedzieć, w ogromnej mierze tego, co miało czekać prymasa Wyszyńskiego.
Ostatnie sześć lat księdza biskupa to już doświadczenie wielkiego cierpienia, wielkiego wyniszczenia.
Biskup Kaczmarek zmarł dwudziestego szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku w uroczystość Najświętszej Marii Panny Częstochowskiej.